Dzień dobry wszystkim, tu Johnny Speed kropka P L, podobnież znany również jako Amidamaru w Call of Duty i ogólnie na grach z typu Steam. E, Dzisiaj postanowiłem mój pierwszy osobisty filmik bez nikogo zagrać w starą old- oldschoolową grę Re-Volt, tytuł. Pozdro dla tych, co znają tą grę i ją lubią. Uważam, że jest fajna. I dzisiaj sobie zagramy. I co? No, zaczynamy. Bez zbędnego przedłużania i gadania. Widzicie, to jest taka gra wyścigowa, R C. Wybiera się trasy, samochód. Można championship, w championshipach nie można wybierać trasy, tylko samochody. I widzicie, bo ścigamy się. Tutaj jest na górze po lewej napis okrążenie i jaki mamy prąd. Na dole w górę mamy miejsce i co jest przed nami, co za nami o jaką odległość. Na górze po prawej jaki był czas okrążeń, okrążenia ogólnie wyścigu. I po prawej na dole prędkościomierz, który jest w miarę słaby, no ale fajny. No i tak, um, a propos tych właśnie tutaj tych bonusów, tych power, bonus, to są właśnie takie różne, najróżniejsze, na przykład materia, która daje nam nitro, prąd, który spowalnia przeciwników, kulę bilardową, która ich zatrzymuje. O, na przykład to, co ja teraz mam, to jest hawa, która zatrzymuje i właściwie plama oleju, która zatrzymuje przeciwników, a jeśli właśnie ta hawa powoduje, że bije prędkość przeciwników. O prędkość mówiłem, prędkość mówiłem, mówiłem, gwiazdka zatrzymuje wszystkich przeciwników naraz. Tutaj mamy właśnie kulę, o której mówiłem, kulę do kręgli prawdopodobnie. Tutaj właśnie ta gwiazdka specjalnie skręca. Ja specjalnie dobry w nie jestem, ale strasznie, no w sensie dobry jestem w tą grę, ale tym tempo jestem strasznie wolny i nie wygrałem prawdopodobnie. Może ja byłem skupiony na to, i dalej, więc to też wygrałem to, ale tak to tyle z gry, jest bardzo fajna, polecam. Lecimy, dalej, ale przeciwników epickie kosy, to najlepiej na pierwszym to nie będę. Na drugi i trzeci też już nie, ale na dwa już. Trzeci, może sprawdziłem.
Ładnie,
Prowadzi do trudnego. I tak to wygląda. Rozegramy jeszcze jeden wyścig. Tylko teraz innymi samochodami oczywiście. Oczywiście jestem totalny noob w tą grę, ale to tam w inne gry jestem lepszy. Na przykład w Call of Duty mój kolega właśnie montuje gameplay, który nagraliśmy w Zarażonego na meczu prywatnym. To była bardzo fajna rozrywka i gra w ogóle super. Więc miło nam się było, no miło nam było. I właśnie zobaczycie to jakiś pewnie wcześniejszy filmie. Opowiadał o o techniczna i bardzo dobrze się, w miarę ładne samochody, bardzo działają. Wysiadacze bardzo wystosowany jest też super. Można je obracać, odwracać, płukać, można tam wesprzeć do tyłu, się lewo, od lewej, od prawej, można je również kombinować. Naprawdę polecam tą grę. No. A, i jeszcze coś kanale. Możecie spodziewać się nowych filmików z Battlefielda, właśnie takiego jak Evel. Może kolega będzie nagrywać Limbo, ale już tyle mówię, że będę Limbo, Limbo. Może będę dubbingował Isaac, taki krótki jest dubbingowy. A może nawet ja nagrać, ale to nie czasu podobno nie, bo tak średnio idzie. Ale jak tak nie tam. Chyba lepiej od was, to mało wiemy. Mówiłem, że Rozegramy tak jeszcze dwie mapy i zakończymy to. A ja tu będę opowiadał. Co już powiedziałem? Co możemy się spodziewać na kanale? To już powiedziałem. E, na przykład o, e, co będzie w najbliższym czasie? W najbliższym czasie pewnie zaraz dojdzie kolejny filmik z Battlefielda lub nie, teraz dojdzie filmik z Battlefielda, a zaraz będzie Battlefield. Teraz Nie, to jest nowa, tak trochę trochę, ale że to nie nie raczej to koła to było to, staramy się może na jednym odcinku, ale teraz mam czas i i sobie pokażę, to lecimy. Akurat, o, jeszcze są śmieszne nazwy, to są ten czerwony nazwy, czyli Tornado Adeo. Johnny to Volvo i chyba chyba Taj, nie wiem, to number to wiem na pewno, ale zobaczymy. Nie, nie będziemy na nich czekać. Dobra, gramy dalej. Jeszcze wam pokażę pewnego koda do tej gry. Jak się komuś nie chce grać, to może wpisać tak. Carnival. Wszyscy widzą? Wszyscy widzą. Można to włączyć. Ale może poruszyć znów filmik. To nic nie zmieni i widzicie wszystkie samochody pod problem. Najlepszym samochodzikiem oczywiście jest Panga albo U F O. O, mam taki. Co sobie moment Mikuś wybrałeś na pisanie do mnie? Jest na kanale trzech, o tym powiem jeszcze. To właśnie ja, y, Lupin siedem jeden siedem i Miki Miki kropka p l. Trzech, ewentualnie jeszcze gości, Sandał, Michał, no i jeszcze Lubią również gif, a tak taka ciekawostka, to ciekawostka. Ale on teraz jest bo dlatego ja nie mam. Zobaczcie, też ja nie będę nagrywał swojego kamerką, bo trzyma komputer. No to to by było na wszystko, to by było na tyle. Dziękuję wam za obejrzenie mojego filmiku. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, podobało się, łapki w górę, możecie też nas... Albo nie. Dobra, to by było na tyle. Dzięki, narka.